5, 4, 3, 2, 1, start. 70. Lewy 2 przez opony. Lewy nawrót 2. Lewy 3 nie ciąć. 70, lewy 3 ślisko. Prawy 2 nie ciąć. 30, prawy 2 do prawy 1. Prawy 1 szykana. 30, prawy 2 nie ciąć. Prawy 2 nie ciąć. 30. Prawy 2 do prawy 1. Prawy 1 szykana. 120. Prawy 3. Lewy nawrót 2. Prawy 2 przez opony. Przez opony. Do meta stop. Stop. Dobrze.
No chyba tak.
No, to było elegancko. Dzięki.
Dzięki.
12:25, poczekaj. 13.